Cześć. Chciałam Wam opowiedzieć o tym, co warto mieć ze sobą w podróży, szczególnie jeżeli ma się dzieci, które wbiegają do fontanny albo wody gdziekolwiek są, nad morzem czy na środku <laughs> jakiegoś miasta się pluskają w fontannach. No, często właśnie się to kończy infekcją, przeziębieniem, wychłodzenie nagłe organizmu. U dziecka się kończy infekcją. No i tak było też u mojego dziecka. I jak już widziałam, że jest kiepsko z nim, <laughs> no to zapodałam mu oczywiście kurkumę, od razu ze 3 kapsułki, Pau d'Arco też ze 2 kapsułki, witaminę D z 2. No i smarowałam tak stópki, klatkę. To są oleje jadalne z olejkami eterycznymi. No, to właśnie mam ze sobą w podróży. No, co jeszcze? Druga taka sytuacja, no to córkę bolał ząbek. No i akurat byliśmy na wyjeździe. Ciężko o jakąś pomoc pod wieczór, z dala od miasta. Także znowuż trzeba było działać. Wzięłam troszeczkę oleju roślinnego. No tak, taki po prostu nakrętka oleju roślinnego. Do tego dodałam, no tak po jednej, dwie kropelki olejku tymiankowego, olejku goździkowego, który działa przeciwbólowo, znieczulająco, przeciwbakteryjnie, jest bardzo znany. No, z tego, że nawet stomatolodzy stosują olejek goździkowy. To taka substancja, którą wlewają w ząb, żeby zdezynfekować ząb, kanały zębowe.
No i kanaliki zębowe, no i olejek z drzewa herbacianego. No i to nie było jakby połykane, tylko było do posmarowania policzka. Tam w tych sferach, gdzie ten ząbek bolał. Trochę też smarowałam w środku buzi, wokół tego ząbka. No i czekałam, aż ten ból minie i no, nie zawodzę się, bo już nieraz miałam taką sytuację, że coś bolało, albo ucho, albo ząb. Mnie też. I działało. Po prostu działało. Ten ból zelżał. Mogliśmy pojechać dalej. Tam, gdzie mieliśmy nocleg. <laughs> Mąż sprawdził tak na wszelki wypadek, gdzie jest najbliższy stomatolog. I się okazało, że najbliższy stomatolog jest 30 kilometrów od nas. <laughs> Także no mega, mega daleko. Ale na szczęście udało się zrobić tak, że no, nasza córka umyła ząbki, zasnęła i rano już tego bólu nie było, więc no, już normalnie funkcjonowała, więc można się na spokojnie umówić do stomatologa, poczekać na swoją wizytę i wtedy się no, po prostu na spokojnie wybrać do takiego dentysty. Także dlatego warto zawsze mieć ze sobą w drodze dobrej jakości suplementy, które dobrze działają. Pozdrawiam.